Cześć! W tym odcinku zajmiemy się rozwojem dziecka pomiędzy trzynastym a dwudziestym czwartym miesiącem życia. Dla zachowania przejrzystości treści przy omawianiu umiejętności w poszczególnych obszarach zaczniemy od tych, które pojawiają się najwcześniej, kończąc na tych, które są osiągane w okolicy drugiego roku życia. A więc do dzieła. Tradycyjnie zaczniemy od obszaru związanego z motoryką dużą. Dziecko doskonali swoje umiejętności fizyczne, powoli robi się z niego zwinny sportowiec. Umie zrobić przysiad, samodzielnie chodzi, wspina się na różne obiekty i próbuje kopać piłkę. Wraz z kolejnymi tygodniami potrafi także rzucać piłką. Sporym osiągnięciem jest nauka chodzenia po schodach. Dziecko potrafi, trzymając się poręczy, wejść i zejść po nich krokiem dostawnym, czyli dostawia nogę do nogi, jeszcze nie stawia ich naprzemiennie. Warto na początku mu w tym asystować. Przed dwudziestym miesiącem życia maluch zaczyna biegać. Cieszy się także opanowaną umiejętnością podskakiwania. Niekiedy próbuje swoich sił na rowerku biegowym lub rowerku z bocznymi podpórkami. Rodzice muszą mieć oczy dookoła głowy, niekiedy aktywność ta kończy się upadkiem lub zderzeniem ze ścianą. Nie uniknie się na tym etapie tak zwanych medali odwagi, czyli siniaków i zadrapań, którymi okupione są pierwsze eksploracje świata i odkrywanie własnych umiejętności. Termin ten został zaczerpnięty z książki Isy Lin pod tytułem Piaskowy Wilk i jest według mnie bardzo trafny. Około dwudziestego drugiego miesiąca życia dziecko próbuje samodzielnie się rozbierać. Tutaj warto okazać odpowiednią dozę cierpliwości, zresztą jak i przy nauce innych czynności. Dziecko, które spotka się z naszą niecierpliwością i krytyką, zapewne straci motywację i zapał do dalszej nauki samodzielności. Wyręczanie jest szybkie i łatwe z naszej perspektywy, w szczególności gdy jesteśmy w wiecznym niedoczasie, ale nie buduje u dziecka poczucia sprawczości i wiary we własne siły. Może za to wyrobić niechęć do samodzielności i wkładania wysiłku, więc tak naprawdę wyręczaniem wyrządzamy i dziecku, i sobie niedźwiedzią przysługę. W obszarze motoryki małej także dużo się zmienia. Chwyt pęsetowy zamienia się w chwyt cylindryczny. Zapytacie, jak go rozpoznać. Chwyt cylindryczny dotyczy całej dłoni. Narzędzie pisarskie spoczywa pośrodku zaciśniętej pięści, a cały ruch wytwarzany jest przez obręcz barkową. Ruchy dziecka podczas bazgrania są zamaszyste i nieprecyzyjne. Idealnym narzędziem pisarskim na tym etapie będzie gruba kredka. Maluch świadomie używa zabawek i odkrywa ich różne funkcje metodą prób i błędów. Interesują go zabawki manipulacyjne. Co ważne, dziecko potrafi szukać pomocy dorosłego, na przykład podaje zabawkę, której nie potrafi włączyć. Około osiemnastego miesiąca zaczyna bawić się sorterem. Wkłada klocki odpowiednich kształtów do otworów, ustawia też dwa lub trzy klocki jeden na drugim, tworząc wieżę. Na tym etapie dziecko powinno także nabyć zdolność manipulacji specyficznej przedmiotami, czyli używać ich zgodnie z przeznaczeniem, na przykład szczotkować włosy szczotką. Jest to jeden z kamieni milowych tego okresu, choć normy nabywania tej umiejętności są dość płynne w zależności od źródeł.
Około dwudziestego miesiąca dziecko potrafi już zbudować wieżę z czterech klocków. Jest to także czas zabawy w nakładanie krążków na patyk, czyli budowanie piramidek. W okolicy drugich urodzin dziecko naśladuje w zabawie wyrażenia dźwiękonaśladowcze, na przykład brum brum. Powoli zastępuje dotychczasowe zabawy manipulacyjne zabawami naśladowczymi. U dwulatka w zabawie pojawiają się czynności nawiązujące do czynności wykonywanych przez dorosłych. Dziecko przytula do siebie misia czy lalkę, karmi swoich zabawkowych przyjaciół, wyprowadza w wózku na spacer, ale też może na nie krzyczeć, jeśli samo doświadczyło tego od dorosłych. Ogólnie rzecz ujmując, przenosi do świata zabawy zaobserwowane zachowania i wzorce czynności swoich opiekunów. Tematyka nauki przez modelowanie, czyli właśnie nauki przez obserwację zachowań atrakcyjnych dla nas osób, będzie poruszana w innym materiale. Ogólnie rzecz ujmując, warto mieć świadomość, że nauka przez naśladownictwo jest kluczowa w rozwoju dziecka. Mając to na uwadze i przyglądając się swoim zachowaniom pod kątem tego, że prawdopodobnie będą przez dziecko powtarzane i staną się jego nawykiem, możemy uniknąć tych niepożądanych. Dziecko jest w dużej mierze naszym lustrem. W zakresie samoobsługi maluch zaczyna samodzielnie pić z kubka i jeść palcami. Przestrzeń, w której dziecko je, wygląda na tym etapie jak po przejściu tornada, ale warto na to przymknąć oko i wspierać je w nabywaniu nowych umiejętności. Około szesnastego miesiąca życia dziecko zaczyna podejmować próbę samodzielnego mycia zębów. Na tym etapie warto mu jeszcze w tym pomóc. Na przykład najpierw dziecko myje zęby samodzielnie, potem ty myjesz jemu, a ono tobie. Obrócenie nauki w zabawę zwykle przynosi dobry efekt, nawet u tych szczególnie zbuntowanych młodych osobników. Na tym etapie dziecko próbuje też korzystać z łyżki i widelca. Wspieranie go w tej czynności oraz pozostałych czynnościach samoobsługowych, pomimo niezaprzeczalnych skutków w postaci bałaganu, zachęci je do dalszych prób i buduje poczucie wartości. Około dwudziestego miesiąca życia dziecko potrafi już sprawnie pić z kubka, miesza także w kubku łyżeczką. Jeśli chodzi o porozumiewanie się, dziecko robi znaczące postępy w komunikacji werbalnej. Werbalizuje prośby, polecenia, odczucia, protesty i podziękowania. W okolicy szesnastego miesiąca posługuje się nazwami osób, przedmiotów i kilku czynności. W kolejnych tygodniach nadal dominują wypowiedzi jednowyrazowe. Osiemnastomiesięczne dziecko potrafi wymówić około piętnastu słów. Natomiast w okolicy dwudziestego miesiąca dziecko zaczyna stosować wypowiedzi dwuwyrazowe, na tym etapie stosowane bez odmiany. Dziecko w tym okresie mówi o sobie w trzeciej osobie. Używa przede wszystkim rzeczowników, czasowniki są stosowane w formie bezokolicznika. Potrafi nazwać proste rzeczowniki przedstawione na obrazkach. Odmiana przez przypadki jest stosowana niepoprawnie. Dziecko nie potrafi jeszcze wypowiadać prawidłowo wszystkich głosek. Te trudniejsze są zastępowane głoską łatwiejszą. Co istotne, dziecko aktywnie uczestniczy w dialogu. Wie, kiedy powinno mówić, a kiedy słuchać.
Dziecko przejawia także zainteresowanie innymi dziećmi i naśladuje rówieśników. Wykazuje wspólne pole uwagi, które, jak już wiesz z poprzedniego odcinka, zaczyna się kształtować około dziewiątego miesiąca życia. Przejawem tego jest wskazywanie na przedmioty i domaganie się komentarza na ich temat. Dziecko używa też tak zwanych przedmiotów przejściowych, które pomagają mu się uspokoić. Są to przedmioty mające dla niego szczególne znaczenie, na przykład ulubiona maskotka czy kocyk. Nie są także rzadkością jego napady złości w tym okresie. Zaczyna się sławny bunt dwulatka. W kolejnym filmiku omówimy umiejętności, które nabywa dziecko pomiędzy drugim a trzecim rokiem życia. Do usłyszenia!